Cześć, witajcie, z tej strony hodowca królików, jest ze mną Kardaśko.
Witam was bardzo serdecznie.
W ostatnim filmiku obiecywaliśmy, że nagramy króliki Kacpra. Kardaśko. No i tak, tu mamy barana francuskiego, samica.
O.
Ona ma chyba 4 czy 3 miesiące, nie pamiętam. Marcheweczkę ma.
No.
Jest tu z nami piesio.
Luna!
No i uciekła.
To niech sobie idzie.
Jeszcze tutaj.
To tak, powiem wam tylko tyle, że to wszystkie są samice.
Tak, to wszystkie są samice.
O, już widzicie.
Tu jest taki zmutowany jakiś.
No nie, nawet nie znamy jego rasy, bo to jest takie jakby od mojego wujka.
To jest mieszaniec barana francuskiego ze srokaczem.
Tak? Ja to nie wiedziałem nawet.
No. Tu mamy
Nie to.
wielkiego jasno-srebrzystego.
Luna.
Też samiczka młoda. No i tak, jeszcze chciałem wam powiedzieć, zrobiłem zakupy na futerkowo.pl i kupiłem sobie karmidła 4 do tych nowych klatek. 4 takie mniejsze i dwie większe wykotowe. I kupiłem sobie tabliczki identyfikacyjne. I tak, tu jest ta samica ode mnie. To jest ta samica, co Kardaśka ode mnie kupił. I ona jest bardzo dzika, ponoć.
No, nie da się głaskać.
Że nie da się głaskać.
W ogóle drapie, gryzie. Masakra z nim. A tutaj gwóźdź programu, pies, który mnie cały czas atakuje.
Tak, no. I Kardaśko możecie zobaczyć o kulach.
O, niestety, bywa.
Był na meczu i po prostu sobie... O, tam sobie wleciał piesek.
Skręciłem kostkę.
No i co? Zaraz się widzimy, pokażę wam, jaką karmę podają. Pa. I to jest granulat, który podają.
Tak.
Pokażę wam, czekajcie, w środku zawartość.
Może pokażę zawartość pokażę.
To jest troszkę większe od mojej lapiny. To nie wiem, jaka to jest, nie wiem.
Luna, zostaw karmę.
To jest Util Pasz. Nie wiem, ja tego jeszcze nigdy u siebie nie stosowałem. Tu marcheweczki i piesek.
I pies, który zawsze się wcina w każdy kadr.
Tak. Jeszcze zaraz się widzimy. Teraz widzimy Kardaśko 30. Wejdziemy sobie może. O, najlepszy traktor.
O. Wejdziemy sobie. No i 30 jak 30. Tu Kardaśko, tata jest szpeczem i tutaj zrobił radio, głośniki, głośnik, tu też głośnik leży,
Radyjko. Zepsuty niestety. Wszystko działa, wszystko działa.
zepsuty, kluczyki,
Ale oczywiście jak w 30 kierownica ciężko chodzi.
no bardziej, bo nie ma wspomagania.
Nie.
No i tyle, no.
Tutaj Presti i przyczepka za 30 koła.
Tak, tu jest przyczepka, naczepka, przyczepka.
Naczepka,
Jeszcze czekajcie chwilę, to pokażemy wam opryskiwacz. Teraz mamy tutaj opryskiwacz.
który dawno nie był używany.
Tak, to chyba jest samoróbka.
Nie wiem.
To jest, nie wiem.
Nie znam się.
To jest chyba 3 na 3. 3 na 3 i pojemność nie wiem ile tu będzie.
To będzie około tak z 50 litrów.
Jak 50 litrów, jakoś tak.
Nie no. Z 60-70 litrów.
No, jakoś tak.
Ale tutaj powinno pisać, to zaraz się dowiem. Gdzieś tu powinno.
Nie widzę nic.
O. Wiem, że gdzieś tu pisała kiedyś, ale nie wiem.
Nie wiem, nie widzę nic, nie widzę.
Chwila.
Tak się prezentują klatki od boku. O, i zaraz pokażemy wam na wprost. Tak prezentują się klatki. Jest tu 6 komór. 4 są na razie zajęte. I praktycznie wszystkie, oprócz tej samicy, wszystkie te samice będą zakacane tym moim baranem, tym samcem. No i co, chyba kończymy odcinek. Tu jeszcze wam pokażę silnik od busa XD ogółem. Silnik od busa.
To jest stary silnik od busa.
Tak, no bo teraz jest nowy, nowszej generacji.
Nie no, po prostu to jest...
A gdzie Luna?
No tutaj. A to jest po prostu silnik 1.6. A teraz mamy w busie 1.8.
O, czekajcie, zrobię wam przybliżenie.
Na Prestikota.
Presti kotek i Presti pies. Ale słodziak.
Suczka.
I tu jeszcze jest Reksiu.
Owcza. Ale go nie wypuszczamy, bo bardzo doły kopie.
Tak, on po prostu przekopuje pod bramą.
Siatkę! Siatkę! Po prostu przekopuje i cały czas ucieka i inne psy wchodzą do nas na plac.
O. Co tam, Luna?
Więc go nie wypuszczamy.
Dzisiaj jest 8.
O, gdzie tam mi wchodzisz?
Dobra. Się bawić co?
No i chyba kończymy odcinek. I
Co mogę? Tutaj u mnie bida, nuda, wszystko.
w kolejnym odcinku po prostu jeszcze pokażę to, co zakupiłem sobie na futerkowo. No i tak, dam wam link w opisie i trzymajcie się.
Polecamy stronę.